O, długa droga i, że tak powiem, dość trudna. Dubbing to przeszedł milową drogę.
Dziękuję ci bardzo. <laughs> Dziękuję. Miło było się spotkać.
Powiedz mi, kto ty jesteś?
Wcale nie jest tak łatwo na to odpowiedzieć. Zmieniłam się już od rana tyle razy. Mam na imię Alicja i szukam białego królika.
Moja przeklęta siostra była kim była. A nasi rodzice byli tacy dumni, kiedy dostała taki sam list. Mamy w rodzinie czarownicę. To nie cudowne?
Szczypanie na ogół załatwia sprawę.
Jeśli sobie życzysz, chętnie ci zgrę. No tak, ponieważ to nie jest ta Alicja. Niech pani nie udusi! Ej, ciotuni nie poznajesz?
Pobulgotało was, że ja do czarnej rury apokalipsy mam wejść? O nie, nie, dziękuję. No dalej, namów mnie na to, Moxie. Powiedz, że muszę tam iść, że to mój przyjacielski obowiązek jest, że tak naprawdę mnie do tej rury też pcha ciekawość. No dalej, przekonuj mnie.
Od jak dawna przekazujecie wiedzę o bieliźnie?
Od dnia, w którym się urodziłem.
Na początku była bielizna prehistoryczna.
To niesłychane! Jesteś taki sprytny i bardzo mądry.
Historia Toy Story, ta historia, która się tam toczy, no to jest na tematy uniwersalne, a więc jest tam rzecz o przyjaźni, jest tam rzecz o złowrogości. To wszystko dzieje się w takim świecie nieostrymi krawędziami. To nie jest film dla dorosłych, ale historia piękna.
Praktycznie rzecz biorąc, nigdy wielkiej czy głównej roli w żadnym filmie nie zagrałem, ale bo też nie rwałem się do tego, bo głównie zajmowałem się reżyserią, a w sensie aktorskim, no tam gdzie słyszałem, że to powinienem ja zagrać, nawet epizodzik tak niewielki.
Ale facet mówił tak na przykład.
Więc pomyślałem, że no to kogo będę szukał, jak to mogę zrobić sam. See you later.